Siemano, ja jestem Bros. Witajcie w kolejnym odcinku. Przepraszam bardzo, że mnie tak, ale wyłączył mi się telefon i tak Kulm zajęło czterdzieste drugie miejsce. Teraz skaczemy w Wilgen. Zobaczmy, jak sobie teraz tutaj poradzimy. Dobra, typ jeden ziomek zaczyna. Zobaczmy, jak sobie ja poradzę. Mam nadzieję, że uda się kolejne punkty zdobyć. Może to będzie więcej niż trzy. A kwalifik... Kwalifik... A, no i upadł. Dlaczego? Może się bez kontuzji obejdzie. Dobra, chyba nie będzie kontuzji. No. No co jest? Dobra, po prostu najlepsza będzie dyskwalifikacja. I tyle. I tak pewnie miałem kontuzję. No, więc nie było nawet sensu, bo i tak kontuzję miałem. Dobra. Hmm. Piąty punkt K. Zobaczmy, jak sobie tutaj w ogóle poradzę. To jest pytanie. No, sto dwadzieścia siedem metrów, ale są optymalne warunki. Miejmy nadzieję, że się uda. Oj, turbulencje w locie, ale jakoś utrzymał dobrą pozycję, ale to nie był jakiś wyśmienity ten lot. dwieście siedemnaście i pół. Dopiero siedemnasty kwalifikacja. W kwalifikacjach dopiero siedemnasty. Zobaczmy, jak sobie teraz poradził w konkursie. Miejmy nadzieję, że młody Polak sobie lepiej poradził w konkursie niż w kwalifikacjach. No dawaj, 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 Kubiks. Aj, aj, aj. No i to się, no, no i to jest znowu zepsuty skok. No miejmy nadzieję, że przynajmniej wyjdzie w konkursie. No, w drugiej serii jest, ale będzie atakował pewnie w drugiej serii. Jesteśmy dopiero na odległym dwudziestym miejscu. Dobra, mam nadzieję, że teraz będzie dobre wyjście z progu. Mam nadzieję, że teraz będzie dobre wyjście z progu.
No, dlaczego takiego wyjścia nie mogło być w pierwszej serii? No i takiego lotu. No dlaczego dopiero teraz? Czemu nie mogło być tak w pierwszej serii? I tak będzie pewnie awans o kilka lokat. Który jestem? Ósmy! Wskoczyłem na ósme miejsce. Więc git, git, naprawdę git, że wskoczyłem na ósme miejsce. No już mi trochę, niestety mi już trochę odskoczyli. Dobra, będziemy musieli się naprawdę postarać. Już mi trochę odskoczyli. Do, czwar- do czwartego miejsca już tracę ponad sto punktów. I teraz Pjongczang. Ile tych konkursów w Pjongczangu? Trzy konkursy aż w Pjongczangu. Mam nadzieję... Aj, no kwalifikacje już będą słabe. To, to, to. Ale to jest tylko sto trzynaście i pół.
Aha, tyś jest, ale otworzę wam tutaj. O, każdy wejść mama na balkon.
Nawet mnie nie ma w pierwszej piątce. Jestem jedenasty.
Chłodniej.
Mam nadzieję, że, że nie, mam nadzieję, że nie zepsuję tego skoku jak wczoraj.
Proszę cię, obydwaj są tu.
Nagrywam odcinek.
Aha, dobrze.
Jak, mam nadzieję, że w konkursie będzie lepiej niż w kwalifikacjach. No wyjście już jest lepsze. Ale czy skok? Będę na prowadzeniu. To raczej powinienem prowadzić. Więc jest git. Dobry skok, sto siedemnaście i pół. Poprowadzenie. No jestem liderem. Sobie mogłem obniżyć belkę. Jestem drugi nawet. Ile muszę skoczyć? Czy się opłaca mi obniżać belkę? Nie opłaca mi się, jak jest taki wiatr pod narty. Może będzie walka o zwycięstwo. Chociaż tracę, mi się wydaje, że tracę z sześć punktów. Czy nawet osiem. Oj. No, być może, być może będę liderem. A jak nie, to będę drugi. Zobaczmy. Będę miał kupę dodanych punktów.
Wygrałem! Wygrałem! O, cztery dziesiąte! Wygrałem! Mamy, mamy pierwsze zwycięstwo. Mamy już zwycięstwo. No podgoniłem strasznie. No ich strasznie podgoniłem. Podgoniłem te czwarte miejsce. Myślałem, spodziewałem, mogłem podjąć, ale że wygramy konkurs. Czekaj, mam dalej umowę ze sponsorem, mam. Dobra, teraz jeszcze skaczemy z Pyeongchangiem. No w miarę dobre wyjście z progu. Chociaż troszkę za wcześnie. Aj! Wygrałem poprzedni konkurs. Ósmy pierwszy, więc dobry występ. sto dwadzieścia jeden, ale noty będą słabe. No nie ma tragedii z tymi notami. Jestem czwarty teraz na razie. Ale pewnie spadnę dalej na życie. No, jestem siódmy, ale to są tylko kwalifikacje w konkursie. Be... Zobaczycie, w konkursie będzie lepiej. No mamy moc chyba pod narty sto trzynaście i pół wystarczy. Czy się nie opłaca obniżać belki. A, troszkę znowu za wcześnie, ale mam nadzieję, że będę, będę, będę. Być może, chyba nie będę teraz prowadził, ale będę wysoko. Bo chyba troszkę chyba przed tą linią. Zobaczmy sobie powtóreczkę. No, troszkę za wcześnie wyszłem. sto dziesięć, ja chyba ze sto dwanaście potrzebowałem. No i przed linią trochę wylądowałem. Który będę? Drugi, trzeci? Drugi, dobra, nie ma tragedii. Który jestem po pierwszej serii? Siódmy dopiero, co jest? Jakim cudem dopiero siódmy, ale pewnie mam minimalne straty. Na życie pewnie mam minimalne straty. Pewnie tam, gdzie mieli wiatry pod narty. Bo mieli go, albo mieli lep, albo mieli mniejsze wiatry z tyłu. No co ja mam z tym wyjściem? No na pewno będę awansował, pewnie mi duże straty miałem. No i który będę? Czwarty. No odskoczyli mi trochę. Te czwarte, ale widziałem Stefana Hulę, ale trochę mi te, troszkę mi te czwarte miejsce odskoczyło, bo Aigro wygrał akurat.
Ty, teraz internet jest szybszy niż moja riposta, bo to super szybkie światłowód Play.
Ale, ale mam tylko dwa punkty przewagi nad Stefanem Hulą.
No już chyba będziemy teraz Puchar Świata chyba. Mamy już ósmy, więc lecimy w długość lotu.
Nie no.
Lake Placid. Mam nadzieję, że zdobędę punkty. Ale mam kapitalne warunki pod narty. To dwanaście metrów wystarczy, ale mam straszny dobry wiatr.
Muszę tu jeszcze.
Oj, ajaj, trochę problemów, ale... A, upadek. No niestety, niestety ten bardzo młody skoczek miał upadek. Mam nadzieję, że nie będzie kontuzji. Proszę. Nie weszłem. Wszystko przez jakąś głupi upadek nie weszłem do konkursu. Pewnie będę miał minus zaufanie trenera. No i dobrze, że kontuzji nie ma. Dobra, zaufanie trenera mam tak na tyle wysokie, że jeszcze mogę skakać. Może, być może będę miał takie wysokie zaufanie trenera, że będę mógł w nowhere skakać.
Pilnuję ich, pilnuję, pilnuję.
Leciutki wiatr z tyłu skoczni wystarczy zaledwie sto osiem i pół. Mam nadzieję, że sobie teraz lepiej poradzę. Nie upadnę. Próbowałem przeciągnąć ten skok. Jest dobry skok, bo raczej że mam da awans. Ja chyba jestem... Chyba jestem czterdziesty pierwszy. No to raczej powinny być, powinien być awans. Który jestem? trzydziesty czwarty, czyli jest. Czyli na luzie weszłem do konkursu. O, teraz wystarczy sto piętnaście i pół, ale mam... Dobra, obniżamy. Zostanę teraz osiem punktów, czyli się opłaca chyba.
Dobra, dobra.
Nie żadnej belki będę skakał. Mam nadzieję, że wyjście z progu będzie dobrze. Jest idealne. Wylądowałem telemarkiem. Ale na linii, ale mam, doda- ale mam kupę dodanych punktów, więc raczej powinienem być liderem i mam szansę wejść do konkursu. I mam szansę wejść do drugiej serii. Zobaczmy, który. trzydziesty. Ledwo co weszłem.
Oh shit.
O dziewięćdziesiątych. Zobaczmy, jak sobie poradzę.
Nie, ale dobrze.
Mam nadzieję, że spróbuję awansować. Spróbuję awansować. Mimo takiego dobrego skoku to tak słabo poszło. O i teraz to, że zepsułem, ale pewnie miałem tragiczne warunki pod narty, więc miałem straszny wiatr z tyłu skoczni. No miałem słabe warunki. Który będę. No, awansowałem o jedną pozycję. Ten hotel to skiepścił strasznie ten skok.
Dobra, potem też.
Który Johan Propang skoczył?
To Okej.
A ja w Pucharze Świata chyba awansowałem o jedną lokatę. Bo miałem czterdziesty pierwszy. Mam dwie porównanie byłem Basilewem. Hmm.
Oh shit, oh shit.
Skaczemy jeszcze w Rasnov. To będzie ostatni konkurs w tym, tym odcinku.
Nie, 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 nie.
Zobaczmy, jak sobie poradzę. Jeżeli jak najlepiej sobie poradzę.
Dobra, dobra.
Prawie idealne wyjście z progu. No i po, bardzo piękny lot. Z kontynental. Który ja jestem w tym kontynentalu? To jest Puchar Świata! Myślałem, że kontynentalny to jest. I co się dziwię, że tak nisko jestem. W kwalifikacjach jestem... Dobre kwalifikacje, bo dwudziesty czwarty jestem. Jakbym skoczył tak w konkursie, to bym weszedł. Mam nadzieję, że teraz sobie też tak dobrze poradzę w kwalifikacjach. Może będę jeszcze wyżej niż dwudziesty czwarty. Zależy głównie od wyjścia z progu i od lądowania. Wyjście z progu już troszkę gorsze, ale mam nadzieję, że tego skoku nie zepsuję. No nie zepsułem. Ale nie wiem, czy... Ale nie jestem pewny, żeby mi to awansu dało. Zaraz się wszystko przekonamy. Czy mi to ten awans, wymarzony awans mi da. No i znowu tak głupia reklama. No nie, no ja nie chcę mi się oglądać tej reklamy. Jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba. Co na razie.